Co to jest? Być może zapytacie. Witam Was serdecznie. Dzisiaj przygotowałem pewien rysunek poglądowy, taki schematyczny, przedstawiający naszą strefę komfortu. Tak, to jest nasza strefa komfortu w sposób taki lekko obrazowy. Dzisiaj pada deszcz, mam nadzieję, że to nie będzie specjalnie przeszkadzało tak na marginesie. Strefa komfortu, strefę komfortu każdy z nas posiada i w, dla każdego z nas jest ona trochę inna, dlatego że każdy z nas ma inne doświadczenia i inne umiejętności praktyczne, ale zanim do tego dojdę, to zacznę od początku. Otóż gdy się rodzimy, tutaj jest taki punkcik centralny, gdy się rodzimy, wszyscy mamy mniej więcej te same umiejętności i taką samą strefę komfortu. De facto umiemy jeść, spać, krzyczeć, płakać, uśmiechać się, załatwiać potrzeby fizjologiczne i to jest wszystko, co potrafimy na początku naszego życia i generalnie wszyscy, z, może z nielicznymi bardzo wyjątkami, zaczynamy z tymi samymi umiejętnościami, mamy taką samą strefę, strefę komfortu, niezależnie od płci, rasy, miejsca urodzenia. Możemy mieć cieplejszy becik, bardziej ścisły, mniej ścisły, ale generalnie tyle umiemy. I potem z czasem uczymy się nowych rzeczy, zdobywamy nowe doświadczenia. Uczymy się jeść łyżeczką, uczymy się raczkować, uczymy się chodzić, uczymy się gaworzyć, uczymy się mówić. Robimy to w jakimś sensie instynktownie, ale robimy to również pod wpływem obserwacji tego, co się naokoło nas dzieje. I po prostu ta nasza strefa komfortu się rozszerza. Po jakimś czasie osiąga, powiedzmy, wymiary te, które tutaj są zaznaczone na czerwono, czy wymiary, kształt, który jest zaznaczony na czerwono. Ta strefa komfortu jest nieregularna, dlatego że my mamy pewne predyspozycje i pewne, które są nam dane, jakby wrodzone, i mamy też pewne doświadczenia, których możemy zaznać, a których albo nie możemy zaznać. Na przykład moje dzieci miały to szczęście, że od trzeciego czy czwartego roku życia jeździły na narty. Powtarzam o tych nartach, bo to jest dobry przykład. I dlatego nauczyły się jeździć na nartach i rozwinęły swoją strefę komfortu, jeśli, jeśli chodzi o jazdę na nartach, dosyć daleko. Syn mój, który bardzo ładnie rysuje, rozwinął swoją strefę komfortu, jeśli chodzi o rysowanie, również dosyć, dosyć mocno. Moja córka, która uwielbia jeździć na konno, też ma rozwiniętą pod tym względem strefę komfortu, natomiast w innych, w innych obszarach tą strefę komfortu mają mniej rozwiniętą, nie wiem, nie tańczą, nie śpiewają. Strefa komfortu, jeśli chodzi o czytanie, też może nie jest najbardziej rozwinięta, nad czym boleję, natomiast jeśli chodzi o używanie narzędzi czy urządzeń elektronicznych mają to świetnie rozwinięte. Pewnie tak samo jak wasze dzieci. I teraz my całą tą naszą strefę komfortu przez całe życie rozwijamy w różnych kierunkach. I powtarzam, w jednych kierunkach rozwijamy ją bardziej, bo tutaj mamy predyspozycję, bo tutaj mamy możliwość, bo tutaj mamy doświadczenia. W innych kierunkach rozwijamy ją mniej. Ja na przykład mam dużo rozwiniętą strefę komfortu, jeśli chodzi o pisanie. Mam po prostu ku temu predyspozycję, lubię to, umiem i, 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 i potrafię pisać. Natomiast jeśli chodzi na przykład o taniec, to moja strefa komfortu jest bardzo mało rozwinięta. Nie lubię, nie umiem, nie czuję się komfortowo. I, ale co obrazuje nasza strefa komfortu? Nasza strefa komfortu tak naprawdę obrazuje sumę naszych doświadczeń, takiej tego, czego doświadczyliśmy w życiu, oraz naszych umiejętności praktycznych. Dlaczego praktycznych? Dlatego, że sama teoria, e, nauczenie się czegoś w teorii nie powoduje, że my że jakby rozszerzamy swoją strefę komfortu. Jednym z moich ulubionych przykładów jest prawo jazdy czy, czy umiejętność jazdy samochodem. Możemy znać świetnie kodeks drogowy i wiedzieć wszystko o budowie samochodu, ale jeżeli nie wsiądziemy za kierownicę, to nie jesteśmy żadnymi kierowcami. Natomiast możemy nie znać za dobrze kodeksu drogowego, możemy nie wiedzieć, jak działa samochód, ale być bardzo dobrym kierowcą i to jest wtedy, jazda samochodem jest w naszej strefie komfortu. Czyli innymi słowy, strefa komfortu to jest suma naszych umiejętności praktycznych i doświadczeń zdobytych w ciągu życia. O doświadczeniach mówię, no nie wiem, jeżeli ktoś skoczył na bandzie albo ze spadochronem, to jest to już w ramach jego e, doświadczeń. E, Jeżeli ktoś nauczył się nagrywać e, filmy, wideo i, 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 e, i na przykład miał jakąś sytuację taką nie, nie, niestandardową i wybrnął z tego za pomocą improwizacji, to też już jest w jego strefie komfortu, bo to jest jakieś, jakieś doświadczenie. Niemniej jednak cała zabawa zaczyna się tutaj, czyli na granicy strefy komfortu. Dlaczego? A pozwolę sobie teraz coś narysować. Otóż dorysowałem tu pewien element. Ten element oznaczyłem jako serduszko z literką M. To symbolizuje nasze marzenia. To są nasze marzenia, które są co do zasady u, u, zlokalizowane czy ustawione poza naszą strefą komfortu. Dlaczego? Dlatego, że gdyby były w naszej strefie komfortu, to już byśmy je zrealizowali, bo, byśmy, bo to by oznaczało, że to, jest, to było albo naszym doświadczeniem, albo zdobyliśmy odpowiednią wiedzę, że, y, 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 umiejętności praktyczne, żeby to zrealizować. Niemniej jednak nasze marzenia e, są poza strefą komfortu. Żeby je zrealizować, musimy poprzepychać tą naszą, nasze granice strefy komfortu, czyli innymi słowy rozszerzyć naszą strefę komfortu, e, a to się wiąże z pewnymi z pewnymi wymogami, że tak powiem, o których będę mówił wkrótce. Ale pamiętajmy, nasza, nasza strefa komfortu to jest suma naszych doświadczeń i umiejętności praktycznych, jakie zdobyliśmy do tej pory, a nasze marzenia są zlokalizowane co do zasady poza naszą strefą komfortu i żeby je zrealizować, musimy tę strefę komfortu poszerzyć, a właściwie jej granice poszerzyć. Z tym Was zostawiam. Następnym razem będziemy kontynuować. Trzymajcie się, YOLO, Tomek Kania.